Atalanta, Hellas Verona, taki jest dzisiejszy mecz. Pierwszy, bo z każdym kolejnym będzie się działo coraz więcej. Później Napoli i później AS Roma w Coppaitalia. I niech mnie ktoś kopnie w dupę, jeżeli nie powiem, że wygramy mecz z Romą. Bo wygramy. Jak wiecie, przegraliśmy wszystkie mecze z Romą, jakie graliśmy. Zajebałem padem w biurko. No i przejebaliśmy wszystkie. Ale to jest puchar, to nie jest liga, to jest co innego. Dlatego mam nadzieję, że dzisiaj będzie co innego. Chciałem być poetą, ale chyba zremisowałem innego z innego i tak teraz właśnie się zastanawiam. Zaczynamy. Hellas Verona, najlepszy mój skład jaki jest praktycznie aktualnie w grze. Bo ja muszę już wszystko wygrywać. Niestety AS Roma odjechała mi na 4 punkty. No i te 4 punkty chyba w 8 meczach muszę odrobić. No to niewiele tego zostało. A miałem szansę już tyle razy lidera mieć. Raz miałem. I co z tego? Pięknie, maile! Jest Lookman! Broni, ty jak mu się zaświeciły buty, ale no czemu? Ja waliłem po długim, przysięgam, było po długim! Jak coś nie będzie szło po mojej myśli, to będę się denerwował już, naprawdę. No dobra, dobra, jest, oj, za mocno chyba. A jednak dobrze było i to bardzo dobrze, ale akurat teraz postanowił sobie wyciągnąć to bramkarz. No po co? A nie, to wyglądało, jakby miała być poprzeczka. No nie wnikam, i tak bramki nie ma, więc jeden chuj. No karny, ej panie sędzio. No już nie pierdol, że nie ma. Jakiś war, coś. No pociągnął mnie za rękę. To było chamskie. Daj mu czerwoną. Czerwonej nie ma, ale jest żółta i jest całkiem spoko okazja. Może się uda! I gol! Co za piękna bramka! Naprawdę ciężko i to mega ciężko jest dobrze wrzucić z rzutu wolnego. Takiego na przykład jak teraz. Ale pięknie! 1-0. Koniec pierwszej połowy. No to dobrze, że strzeliliśmy tą bramkę, bo gdybyśmy nie strzelili, to bym był troszeczkę podłamany. A tak jest git? No jest git. Co by tu zmienić? Dobra, duecik Zapata i Muriel wraca. Ciężki mecz, cholera. Przydałaby się druga bramka, to bym był spokojny. A tak w każdej chwili może się coś spierdolić. Zapata, ładny strzał, tak szczerze, do dupy, ale trzeba pochwalić. A jaki Zapata? To dopiero teraz są zmiany. O kurde, to długo to trwało. O kurwa. Ja już <laughs> nie chcę komentować tego, bo Helena mam zawał. No, taki to jest właśnie Zapata. Serce mi stanęło jakoś chwilę temu. Minuta aby dodana i mam piłkę? Nie, no fauluję oczywiście. Jeszcze mi teraz wpierdol bramkę z tego rzutu wolnego, to już w ogóle.
Ło, strzela! Uff, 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 koniec! Wygrywamy. Tak jest, tak jest. Ta piłka z tego wolnego tak leciała, mówię, ło kurwa. Ale na szczęście czasem tak jest właśnie, że piła leci tak koks, a bramkarz sobie łapie, jakby cytując Szpakowskiego, łapie, które... kurwa. Łapie jak muchę, która wolno leci. Bardziej pasuje komar, ale Roma remisuje i zbliżamy się już na 2 punkty tylko do niej, więc jest jeszcze szansa na tego lidera. Jest bardzo duża szansa. A jak dobrze liczę, to 7 meczy zostało, ale właśnie nie wiem, czy dobrze liczę. Mamy jakąś wiadomość. O nie. Kiedy wrócisz? Cały tydzień. Cały tydzień chłop ci powie. No nie, wróci na AS Romę. Tutaj muszę coś... A nie, to na luzie wróci na AS Romę. Z Napoli niestety nie zagra Hojlund, bo nie minęło 7 dni. Co tu się jeszcze dzieje? Negocjacje z Dupatem... Dupatem... <laughs> Freiburg chce go kupić. No w sumie Zapatę mógłbym sprzedać. I dają za niego bardzo dużo pieniędzy. Ale znowu tego Sportiello chce mi kupić. No kurwa, Sportiello nie sprzedaje. Zostawiam tą ofertę, nie akceptuję, nie negocjuję, nie neguję jej. Ona zostanie chyba aż do okienka transferowego, więc tak naprawdę to możemy poczekać, jeżeli będziemy chcieli go sprzedać, to wtedy go sprzedamy. Jak na razie niech siedzi. No a my przechodzimy do meczu z Napoli. Ja chcę zobaczyć, który jest Napoli w lidze. Piąte. 59 punktów. No to 5 punktów mniej ode mnie. Ma dużo punktów. My z Napoli zremisowaliśmy 0-0 i spodziewam się, że mecz będzie wyglądał podobnie, czyli chujowo. No ale właśnie, nie mamy Hojlunda, a więc mam inny pomysł. Muriel na CF-kę, no i oczywiście Lukmana tutaj brakuje. No więc to jest nasz skład. I takim składem ja chcę pokonać Napoli. A jak to będzie wyglądać? Ej, poczekaj, bo coś dziwnego się dzieje. Nie widzę tu Zielińskiego. Jest na ławce, no to spoko, bo Zieliński jest naprawdę dobry i ja coś o tym wiem, bo już z nim grałem. No to nie wiem co, lecimy. Oj, Muriel 1-0! Ale wylało się teraz w obronie przeciwników. Co oni tu odjebali? Chciał podać chłopowi temu, co jest dalej, a ten mu wbiegł w piłkę. Co za debil? Który to taki mądry? Nie wiem, nie interesuje mnie to. Muriel strzela na 1-0. Na szczęście z zimną krwią wykorzystał ten błąd. No bo jakby nie wykorzystał, to bym się zdenerwował, nie powiem. Ale na luziku. 1-0. Rzut karny! Lukman dostał po mordzie, ale on jest taki kozak, że aż wywalczył rzut karny. To jest pierwszy rzut karny w tej serii. No poważnie, który to jest odcinek? 13? No właśnie, 13 odcinek. No, dostał z łokcia, naprawdę. Ale wyszedł mi trik i właśnie dzięki trikowi, no bo jak biegniecie po prostu, to nie wyjdzie. Karnego nie dostaniecie, ale trikiem można karnego zdobyć. Muriel, 90 rzutów karnych. Dobra, walę w prawe górne okno. I może być 2-0. Muriel! 2-0.
Nie pierdol. 3-0. <laughs> Napoli jest ruchane w tym momencie. I to jak? W samą dziurę, w same okno. No nie dało się, nie da się, słuchajcie, strzelić lepszego okna niż to, co teraz załadował Nkunku. No nie da się. Bo centymetr w lewo, centymetr w dół, w górę znaczy. <laughs> No to już jest poprzeczka wtedy. Albo słupek. A tu bez żadnego otarcia się o obręcz wpada do siatki. No powiem tak, 3-0 jest pierwsza połowa i... A i to są w ogóle moje 3 jedyne strzały, spoko. No nie no, ja mógłbym odłożyć teraz pada i sobie pójść, nie wiem. Myślę, że już nic by się nie wydarzyło. <laughs> Nie no, wydarzyłoby się... Na przykład jak trzymam pada, to też się dzieje. Pierwsza sytuacja Napoli. No nie grają najlepiej przed swoją publicznością. No dobra, to możemy już wpuścić tego <laughs> Okerekę. W sumie to trochę szalona rzecz będzie, no ale za Lukmana jeszcze Duvan Zapata, a za Nkunku Szymański. No i niech jest jeszcze Jerome Boga, bo ja go lubię. Ale lubię tylko jak wchodzi na ostatnie minuty, bo wtedy taki szybki jest w porównaniu do zmęczonych rywali. Co? Jak to nie ma rożnego? Jestem pewien, że odbiło, że to wykopał obrońca Napoli. Jezu, będę musiał zobaczyć to, jak nagrywam odcinek, jak będę montował odcinek, bo nie da się już niestety cofnąć tego. Szkoda, nie zobaczę, jak faktycznie było, ale jestem prawie przekonany, że po prostu obrońca wykopał na rzut rożny. Koniec, proszę państwa, 0-3. Wow! Ciekawe, kto będzie piłkarzem tego meczu MVP, ale Napoli to w ogóle nic nie grało. Kompletnie. Muriel, ale Nkunku też kozak. No Maile też zresztą, jak widać. Dobra, jak wygląda tabela? AS Roma wygrywa, więc nadal nie mamy lidera. 2 punktów nam brakuje, zostało 6 meczy do końca sezonu. Kurde, jak to szybko leci. Przecież ja jeden sezon bardzo grałem. Ile? 18 odcinków, sorry, 18, 25 odcinków, a teraz jest 13 i już prawie kończymy. Dobra, Hojlund wraca idealnie na puchar, bo gramy właśnie za Romą w Coppa Italia i to jest mecz o finał Pucharu Włoch. No i to jest mój skład na ten finał. Niestety Koopmeiners musi siedzieć na ławce, bo ma słabą formę, ale później tak go wstawimy. Stadio Olimpico AS Roma, lecimy! To jestem ciekawy tego meczu, bo obydwa mecze w lidze przejebaliśmy, no ale to tak jak już mówiłem 10 razy, to była liga, a to jest puchar i w pucharze może być nawet gorzej, ale może być lepiej. Jedno jest pewne, tanio skóry nie sprzedam. No i ładny, pierwsza akcja, Hojlund, trochę krzywy ryjec ma. No i drugi strzał. Maile! Powiedzenie do 3 razy sztuka się nie sprawdza, chuje jebane oszukali. Ło.
Ale go zrobiłem! Muriel Nkunku, gol! Gol 1-0! Wow! Czapki z głów, naprawdę. Poleciał na dupie, znaleźli go dopiero w Wenecji. Smalling, coś ty zrobił. Dał się oszukać jak dzieciak. 1-0 Nkunku, ale w ogóle ładna brama, taka pod ladę. Elegancko tego. No Nkunku ma dzisiaj swój dzień, zdecydowanie. Co jakie bramy strzela. No dobra, tutaj tak aby tam nóżkę podstawił, nie? I tak ładna brama jako całokształt. A no i z wolnego strzelił, czyli dzisiaj chyba 3 gole ma Nkunku. To fajnie sobie poprawił statystyki. No dobra, Roma ma cały czas dużo piłki, ale wcale nie strzela. Za to my mamy 4 strzały, 4 bramek nie ma, ale jest jedna. To wystarczy, żeby mecz wygrać, ale wiadomo, no jak wygrywałem 1-0 w poprzednim meczu z AS Romą i to było w ostatnim odcinku, no to wiadomo jak to się skończyło. Jeżeli nie oglądałeś, to nie będę spoilerował. No dobra, jednak będę, po prostu przejebaliśmy. Ole, strzał mocny, Spinazzola, ale w ogóle niecelny. No ale pierwszy AS Romy. W tym meczu jest 60. minuta. Ale dopóki nie ma końca meczu, jeszcze bramkę mogą strzelić, więc to nie ma w ogóle... O, El Shaarawy, no właśnie, no to jeszcze w ogóle. Nie ma w ogóle żadnego związku z tym. Nkunku, świetna piłka, Hojlund, no nie, jednak nie była to świetna piłka i tym akcentem schodzisz. Trochę szkoda mi go zmieniać, ale... No dobra, nie zmienię cię. Nkunku, Lookman... Muriela nie zmieniam, niech gra dalej. No i może... W sumie skoro wygrywam, no to nie będę tutaj zmieniał skrzydeł, tylko Koopmeinersa wstawię DMF i tak gramy. To jest pierwszy taki mecz chyba, w którym nie zrobiłem mega wielkich zmian, tylko takie bardzo taktyczne, no ale naprawdę chcę ten mecz wygrać i w tym momencie mogę to właśnie zrobić. Hojlund 2-0, koniec, po meczu, musi być koniec, koniec złudzeń, korzeń w chmarzeń dla Romy, bo my wygrywamy 0-2 i niech sobie wygrywają w lidze, ale to ja będę miał puchar i chuj im w dupę. Znaczy, generalnie nic nie mam do AS Romy, nie? Żeby nie było, bo się zaraz fani AS Romy zlecą i będzie. No jakby to strzelił, to postawiłbym mu pomnik. I to przed moim prawdziwym domem. Mama by wyszła a mówi, co to kurwa jest? Ale nie strzelił, więc nie muszę się fatygować. 2-0, koniec! W końcu udało mi się zdeklasować całkowicie tą Romę, ale i tak było mega ciężko. To był każdy mecz, to był mecz jak każdy ten, który graliśmy z Romą. Ale wtedy po prostu nie mogłem przebić się, a teraz już mogłem i wygrywamy. I w finale zagramy z Inter Milan. To chyba nawet lepiej, wolę grać z Interem, bo z Napoli dopiero co grałem. Rozjebałem 3-0 i byłoby po prostu za łatwo. W następnym odcinku szału nie ma. Bologna, Lazio i Sampdoria. Walczymy dalej o pierwsze miejsce w tej lidze, ale o jeden puchar możemy już walczyć. Jest to puchar Coppa Italia, puchar Włoch, bo staram się, żeby ten puchar był wygrany, bo jak przegram znowu puchar jakiś, to będzie mi przykro. Ale nie będzie, bo wygramy. Jeżeli też tak myślisz, napisz w Komentarzu puchar jest nasz. No a na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się jak już teraz codziennie o 18:00 na premierze następnego odcinka. Siemanko!